Szanowni Państwo, Krzysztof Bosak podał nie jeden, a kilkanaście powodów, dla których należy nie ratyfikować, a obecnie wypowiedzieć konwencję stambulską. Ja chciałbym odnieść się do fałszywej, kłamliwej narracji lewicy, która wprost kłamie, mówiąc, że wycofanie się z tej konwencji to pozwolenie na przemoc domową. Jest to oczywiste kłamstwo. Ten dokument to jest zobowiązanie do rządu. Natomiast prawo obowiązujące w Polsce wynika z ustaw, z kodeksu karnego. I wypowiedzenie konwencji stambulskiej nie spowoduje, że nagle zniknie z Polski błękitna niebieska linia, nie spowoduje, że nagle znikną z kodeksu karnego przepisy karające za przemoc czy też przemoc domową. Zobowiązanie, jeżeli ktoś podpisuje jakiekolwiek zobowiązanie czy umowę, to musi się zgadzać z każdym przepisem tam zawartym. I to, że my nie zgadzamy się z częścią tych przepisów, to nie oznacza, że nie zgadzamy się z całością konwencji, ale to jest wystarczający powód, by takiej konwencji nie ratyfikować, a obecnie by tą konwencję wypowiedzieć. Zwłaszcza, że jak dowiedzieliśmy się, zostało to odkryte w ten weekend, prawdopodobnie doszło do sfałszowania w dosyć kluczowych elementach treści tej konwencji. Wówczas, gdy tłumaczenie tej konwencji na język polski, wersja tłumaczenia przedstawiona przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych była przedstawiona w Sejmie, dostępna była już prawidłowa wersja tłumaczenia na stronie instytucji unijnych. I w tamtej prawidłowej wersji sformułowanie gender było przetłumaczone prawidłowo, czyli płeć społeczno-kulturowa. Po to w języku angielskim funkcjonują dwa terminy, seks jako płeć i gender jako płeć społeczno-kulturowa, by to w tłumaczeniach rozróżniać. Naszym zdaniem pominięcie słowa społeczno-kulturowa aż 25 razy w tłumaczeniu słowa gender jest nieprzypadkowe. To było celowo zrobione po to, by wokół konwencji stambulskiej, tak zwanej antyprzemocowej, było mniej kontrowersji. Cytaty, które przytoczył Krzysztof Bosak, cytaty polityków Prawa i Sprawiedliwości z 2014, z 2015 roku i bierność przez poprzednie 5 lat pokazuje, jak zakłamana jest tak zwana prawica, Zjednoczona Prawica w Polsce, która przed wyborami, będąc w opozycji, słusznie krytykowała ratyfikowanie przez Polskę tej konwencji, a gdy mogła zrobić cokolwiek, chociażby wypowiedzieć konwencję, politycy Prawa i Sprawiedliwości nie zrobili absolutnie nic. My jako Konfederacja zapowiadaliśmy, że jesteśmy za wypowiedzeniem tej konwencji. W zakresie walki z przemocą domową ta konwencja obecnie w Polsce absolutnie nic nie zmienia. Natomiast chcemy zrezygnować ze zobowiązania rządu do realizacji ideologicznej, lewicowej agendy, którą streścił przed chwilą Krzysztof Bosak.
Konfederacja, wolność i niepodległość.